Dzień dobry, tym razem zapraszam Państwa na bardzo krótkie spotkanie. Chciałabym pokazać Państwu, jak z takiego zwykłego plastikowego baranka zrobić fajną ozdobę świąteczną. Czy na stolik kawowy, na stolik świąteczny, czy też może do postawienia obok na półeczce. Czego potrzebujemy? Właśnie takiego baranka, kawałków kory, to są, proszę bardzo, i mchu naturalnego. Cały czas pamiętamy, że przy tego typu pracach się nam troszeczkę brudzi, więc pamiętamy o tym, by zabezpieczać stół, blat stołu. Wszystko kleimy klejem na gorąco. Taki kawałek kory pokrywamy farbą, najlepiej akrylową, o czym trzeba pamiętać, by rzeczywiście ta farba była białą farbą, nie żadną inną. Do tego kawałka kleju, przepraszam, do tego kawałka kory przyklejamy mech. Fajnie pewnie Państwu to zabrzmiało do tego kawałka kory, no, kleju, ale czasami trafiają się wszystkim takie lapsusy. Wybieramy kawałki mchu, kleimy do kory mech, pamiętając o tym, by przyklejać ten mech tak, by zostawały nam tutaj te białe obwódki, wówczas nasza ozdoba, nasz stroik będzie fajniej wyglądała, będzie fajnie się prezentowała. Tu mi trochę za dużo tego białego miejsca zostało na tej korze, więc dokleimy troszeczkę mchu. I na ten mech kleimy, przyklejamy baranka. Baranka dobrze dociskamy do podłoża. I proszę zobaczyć, jak w kilka minut udało nam się zrobić wspólnie z Państwem fajną taką ozdobę, która będzie rzeczywiście ozdobą. Jeżeli byście Państwo chcieli nadal robić ze mną tego typu ozdoby, serdecznie zapraszam na moje kolejne spotkanie. Dziękuję.